Cześć, z tej strony Janusz z Olimp Marketplace i dzisiaj mam bardzo fajny temat. Chciałbym opowiedzieć Wam o swoich top osiem pomysłach, jak przygotować się do sezonu na eMAG. Jeżeli myślisz, że sezon nie zbliża się jeszcze, to jesteś w dużym błędzie, bowiem teraz jest najlepszy moment, aby zatrzymać się na chwilę, przeanalizować ofertę, przeanalizować ubiegły sezon, zastanowić się, co będziemy sprzedawać, jak będziemy sprzedawać, po ile, czy mamy stan magazynowy. O tym wszystkim w dzisiejszym odcinku. Sezon się zbliża wielkimi krokami, więc zaczynajmy. Wcześniej jednak tradycyjnie już zachęcam na, do przyjścia na naszą konferencję Olimp Marketplace. Ponad tysiąc uczestników się spodziewamy. A będzie to czwarta edycja największej w Polsce konferencji o Marketplace. Jeżeli jesteś zainteresowany tą tematyką, to koniecznie przyjdź na to wydarzenie. Przejdźmy teraz do moich top ośmiu pomysłów. No i pierwszym z nich jest analiza bestsellerów. Analiza bestsellerów tak naprawdę względem naszego rynku krajowego, czyli w tym wypadku rynku Allegro. Jeżeli sprzedajesz na Allegro, to zastanów się, wyciągnij sobie listę sprzedaży z ostatnich miesięcy, a także z tamtego sezonu i zastanów się, czy główne bestsellery, które sprzedajesz na Allegro, są na pewno wystawione w dokumentacji zaakceptowanej na eMAG-u. To jest punkt pierwszy, one muszą być. Druga sprawa to to, jak wygląda ich content. Wchodzimy po kolei w każdy bestseller z tych, które mamy na Allegro i sprawdzamy tytuł, parametry, rodziny produktowe, e, sprawdzamy sobie, czy mamy zdjęcia pięć plus, czy są zdjęcia w opisie, może macie jakieś filmy, które chcecie jeszcze zdążyć e, dołączyć do tego. Zaplanujmy ten content, ulepszmy go i to teraz jest czas na to, aby te wszystkie bestsellery po prostu dopracować kontentowo. Jest jeszcze na to moment. Druga sprawa to to, czy mamy stan magazynowy tych produktów, tak? Czyli w sezonie mamy zazwyczaj taką sytuację, że w listopadzie sprzeda nam się już razy dwa, forecast sprzedaży razy dwa naszych produktów, a w grudniu przed świętami nawet razy trzy. Więc przeliczmy sobie to nawet w taki prosty sposób i zastanówmy się, czy tych naszych bestsellerów nam wystarczy. W skali oczywiście rynku krajowego, ale też czy nie zabraknie ich na eMAG-u, bo nie ma powodu, dla którego mielibyśmy sobie po prostu zamknąć sprzedaż z tak błahego powodu jak brak towaru. Kolejnym elementem to sprawdzenie ustawień. Ja robię to cyklicznie, natomiast zachęcam Cię, żebyś też to sprawdził lub sprawdziła, żeby to było przeglądane, tak? I tutaj warto zwrócić uwagę przede wszystkim na Genius, czy jest on włączony, kiedy ostatnio były aktualizowane ustawienia. To, co jest istotne, możecie na eMAG-u wykluczać konkretne produkty, możecie sobie wykluczyć grupę produktów, na przykład tych najtańszych, i plikiem zaimportować, których produktów nie chcecie, ale też bardzo często te ustawienia trochę się rozjeżdżają, tak nazwę to kolokwialnie, więc ja przyglądam to średnio raz w miesiącu i sprawdzam, czy te produkty, które mogą być, a cenowo się zgadzają, czy mogą być w Geniusie, czy mogą być w Geniusie H D. Warto to sobie po prostu przejrzeć, czy mamy je wszystkie, ale także wykluczyć te najmniej rentowne, aby nie stracić rentowności w sezonie, bo to jest bardzo istotny element. Nie straćmy rentowności. Jesteśmy przygotowani na to, aby zwiększyć swój przychód, ale z drugiej strony nie możemy pozwolić na to, aby po prostu bezsensownie biegać na magazynie i na tym nie zarobić. Na to się nie godzimy i musimy tutaj zaraz o to zadbać. Parametr gwarancji. Na eMAG-u benefit jest dodatkowy, jeżeli są to dwadzieścia cztery miesiące, więc może zrobicie więcej. To jest ciekawy case. Ostatnio analizowałem taki przypadek u jednego z partnerów i była taka sytuacja, że w wielu produktach gwarancja była trzydziestosześciomiesięczna, a nawet była gwarancja dziesięcioletnie, więc po prostu bar- warto było to zaktualizować, żeby ten benefit też dać dla klienta rumuńskiego, a nie tylko tego klienta na Allegro w Polsce. Dopasujmy te benefity, dajmy je też naszym klientom, pokażmy je na eMAG-u i zaktualizujmy sobie to. To naprawdę jest dosłownie dziesięć minut roboty. Handling time, czyli czas wysyłki z Polski, to zaktualizujmy sobie dlatego, bo em, bardzo często się zdarza, że jest on w momencie, kiedy przychodzą nowe produkty, są importowane, jest on źle e, nadany, więc warto sobie raz na jakiś czas pobrać taki plik, zaktualizować. W przypadku wysyłki z Polski jest to, e, jeżeli wysyłamy tego samego dnia, jest to po prostu trzy parametr. Jeżeli widzimy w zamówieniach, że się trochę spóźniamy albo czujecie, że nie wysyłacie tego samego dnia, tylko następnego albo jeszcze następnego, no to wtedy lepiej dać ten parametr cztery czy pięć, jako wartość cztery czy pięć, żeby po prostu było to tutaj wydłużone i żeby wyrabiać się w tym czasie, który deklarujecie. Polityka cenowa, czyli zaokrąglenia cenowe. Moim zdaniem warto to przemyśleć, żeby te ceny wyglądały ładnie. No i kluczowa kwestia, czy macie buyboxy. Jeżeli jesteście resellerem, to tutaj warto się przygotować na to, o tym jeszcze za chwilkę. Listę buyboxów warto sobie sprawdzić raz na tydzień, raz na dwa tygodnie. Tam nie ma tak dużej konkurencji jak na eMAG-u, na Amazonie, więc, więc tutaj na eMAG-u możemy spokojnie sobie to raz na tydzień czy raz na dwa tygodnie przejrzeć, jak wyglądamy tutaj w tym przypadku. Ciekawym case'em jest przygotowanie listy cenowej z widełkami. Możemy się przygotować i od razu mieć taką listę. Ja z moimi partnerami często pracuję w ten sposób, że proszę o przygotowanie listy do kampanii, gdzie mamy widełki cenowe, który produkt może dać pięć procent, który dziesięć procent i tak dalej. Natomiast można to przygotować także jako widełki cenowe do stosowania z, w przypadku no, agresywniejszej już w sezonie walki cenowej, czyli nie zastanawiajmy się, jaką podać cenę i jeżeli jakiś inny sprzedawca zabierze nam buyboxa, to nie zastanawiajmy się wtedy po prostu, jaka jest cena, zaczynamy wyliczać i tak dalej, tylko miejmy to już przygotowane i od razu z automatu możemy podać nową cenę, czy też ją zaimportować, żeby zyskać sobie buyboxy do produktów, w których chcemy je mieć. Moim zdaniem warto mieć to pod ręką. Super istotna sprawa. Pareto. Jeżeli znacie tą zasadę, to wiecie, że dwadzieścia procent oferty albo dwadzieścia procent jakichś innych starań powoduje większość, czyli osiemdziesiąt procent efektu. W tym wypadku jest tak samo. Moim zdaniem najważniejsze jest to, żeby skupić się na tych ofertach, tak jak mówiłem na samym początku, czyli bestsellerach, ale skupić się także na dwudziestu procentach oferty, która sprzedaje, bo to jesteście w stanie dopasować do sprzedaży i tu się skupmy, a nie gdzieś tam na końcu tym ogonie sprzedażowym, gdzie po prostu te produkty no, niekoniecznie się sprzedają. Więc zróbmy dwadzieścia procent oferty dobrze na ten sezon i przystąpmy z tak przygotowaną ofertą, a na pewno da to bardzo duży efekt niż zagospodarowanie tego czasu w końcówkę. Dodatkowe rynki. Jeżeli nie jesteście jeszcze na eMAGu, na dodatkowych rynkach jak Węgry i Bułgaria, to moim zdaniem jest to najlepszy czas w tej chwili, aby po prostu tam wejść. Dlatego, bo e, przygotowanie, tłumaczenie ofert, nawet jeżeli będzie to tłumaczenie automatyczne, albo może inaczej, jeżeli to będzie tłumaczenie automatyczne, to tym bardziej, bo ono niestety trochę trwa. E, jeżeli będziecie tłumaczyć to sami i przenosić te oferty, no to też potrzebujecie czasu operacyjnego. E, oczywiście my możemy zrobić to za Was, ale jeżeli będziecie robić to we własnym zakresie, no to e, Węgry i Bułgaria tutaj w-, będą wymagały zagospodarowania dużego, e, nakładu czasowego, żeby po prostu poprzenosić te oferty. Więc jeżeli zrobicie to teraz, jest duża szansa, że na święta one będą już przygotowane. Z perspektywy wejścia na te rynki warto zaznaczyć, że nie potrzebujemy praktycznie nic nowego. E, logistyka zazwyczaj jest ta sama, więc, e, tylko sprawdźcie, czy potrzebujecie aneks do umowy, czy to już macie w umowie z waszym spedytorem. Konto walutowe raczej w momencie, kiedy pojawi się skala, konta są dostępne, e, subkonta na, u polskich, e, banków, także czy, czy to będzie na walutę, e, B G N, czy na forinty węgierskie, e, to nie ma tutaj żadnego problemu, znajdziecie takie konta w Polsce. No i V A T O S S, jeżeli sprzedajecie już na Rumunii, to prawdopodobnie macie V A T O S S, także to będzie ta sama deklaracja, e, tutaj do, do sprzedaży. Podział asortymentu na kampanię discount. I to jest bardzo ważny element, żeby już zastanowić się nad tymi kampaniami, nad tym, co będziecie sprzedawać w przyszłości. Tak jak mówiłem przed chwilą, można sobie przygotować listy cenowe, który produkt w jakiej cenie.
Ale także to, co jest istotne, warto zaplanować, które produkty wezmą udział w Black Friday. Black Friday w tamtym roku był bardzo udany na eMAG-u i dał generalnie około dwa razy większy przychód w trakcie trwania niż normalnie, więc moim zdaniem świetnie jest go wykorzystać i skupić się tutaj właśnie na Black Friday, żeby dać najlepsze produkty, zorganizować sobie super przychód. Natomiast to, co jest istotne, to to, że w Rumunii również mamy tą cenę z trzydziestu dni, tak jak w Polsce, więc musicie rozdysponować część asortymentu na e, asortyment, który weźmie udział w, w kampanii w Black Friday i część, który nie weźmie udziału lub też który będzie przygotowany do wzięcia udziału po Black Friday po trzydziestu dniach. Także rozdysponujmy swoje produkty, przygotujmy sobie trade plan e, i dajmy dużo produktów w Black Friday. Analiza zwrotów i nieodebranych paczek. Po pierwsze, możemy sobie przeanalizować w naszym dziale zwrotów, tudzież u nas po prostu w firmie, co klienci zwracają, czy jest problem z opisem, że brakuje jakichś informacji. Możemy się skontaktować te, też z takim klientem, czego mu brakowało i po prostu spróbować uzupełnić ten content. To jest pierwsza sprawa. Druga sprawa to zwrócenie uwagi na logistykę. Wiemy to i to jest sprawdzone, mamy na to dane liczbowe, że logistyka u kurierów niezintegrowanych i takich, którzy nie posiadają numeru A W B od razu, czyli wysyłają z etykietą techniczną, ma znacznie większy wpływ na współczynnik zwrotów i paczek nieodebranych. Tutaj nieodebranych szczególnie. Jest to nawet kilka procent więcej niż w przypadku tych sprzedawców, którzy wysyłają logistyką zintegrowaną z A W B, czyli numerem listu przewozowego, od razu już w momencie wyjścia z waszego magazynu z Polski. Koniecznie to przeanalizujcie, to jest już ten moment, aby ewentualnie poczynić różnicę w logistyce. Tak jak mówiłem wcześniej, moim zdaniem bardzo istotnym elementem będzie rentowność i to, żeby nic nie zabierało nam zysku. W takiej sytuacji moim zdaniem tutaj warto zwrócić uwagę na artykuły najtańsze. To, co możemy zrobić, to przede wszystkim połączyć je w zestawy, ale tu uwaga, będziemy, jeżeli będziemy chcieli zmienić produkt istniejący, to prawdopodobnie będzie to potrzebny nowy E A N i dodanie takiego produktu. Druga sprawa to ewentualne wykluczenie produktów najtańszych. Możemy im także, tak jak mówiłem już w tym odcinku, wykluczyć je z Geniusa, więc też będziemy mieli taki, ta, taką możliwość ograniczenia im kosztów. No i zastanówmy się, czy tego typu najtańsze produkty w ogóle powinny być na eMAG-u, bo może się okazać, że nawet produkt z dużą marżą na początku po prostu w kosztach wszystkich gdzieś tam ukrytych w naszej logistyce wysyłce, no i później na eMAG-u, no nie zepnie się to kosztowo, więc dużo takiego produktu będziemy sprzedawać, a nasz magazyn będzie tylko biegał i tutaj dopłacał do, do tej operacji. F B i promocja. eMAG w tej chwili ogłosił taką promocję, że jeżeli doślecie produkty między piętnastego sierpnia a trzydziestym pierwszym października, to wówczas nie będziecie musieli, e, płacić za koszt magazynowania. Szczegóły znajdziecie tej promocji w, bez-, w newsletterze, który przesłał eMAG, więc, e, tutaj upewnijcie się, jak to wygląda, ale moim zdaniem jest to najlepsza, najlepszy moment, e, do tego, aby sprawdzić sobie F B. E, magazynowania nie powiedziałem do końca tego roku. Będzie za darmo, jeżeli wyślecie te produkty w tym określonym czasie. E, moim zdaniem jest to świetny moment, żeby sprawdzić F B, jak to się prezentuje. Macie mniejsze koszty i także możecie zagospodarować sobie i ten kanał sprzedażowy, i, e, tutaj, em, Black Friday. To, co warto zauważyć, produkty na F B lepiej się pozycjonują, mają generalnie większą sprzedaż, lepszą konwersję, e, i F B jest też, e, generalnie ostatecznie tańsze niż wysyłka z Polski, więc tutaj warto przeanalizować. Jest kalkulator do tego, będę nagrywał też odcinek o F B, ale możemy sobie to przeanalizować i, e, i dołączyć do tego trendu sprzedażowego. Na koniec tego odcinka zapraszam Was na naszą grupę na Facebooku Wsparcie Sprzedaży na eMAG, szkolenia Polscy Sprzedawcy na eMAG, ponad tysiąc dwieście uczestników tej grupy, nasze dwa kanały na YouTubie Olimp i V-Sprint i także mogę Was poinformować, że mamy też czat na Messengerze na grupie, także jeżeli macie jakiekolwiek pytania, zachęcam Was, wejdźcie, e, i po prostu pytajcie, postaramy się Wam pomóc w sprzedaży. To by było na tyle, do usłyszenia, trzymajcie się, cześć.